Lol, z tej strony Kuba. W dzisiejszym odcineczku sobie zdobijemy Squeaka na 1000 pucharków. Znaczy, na 100 pucharków. Zanim to zostawcie suba i łapkę w górę. Mój kanał ulega spadku, więc i tak pewnie za jakieś 2 tygodnie będzie zaledwie 100 subów. Więc bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Według mnie ja wezmę sobie tryb zadyma. Może ktoś pomoże, ale pewnie i tak nikt nie pomoże. Zapomoże. Może zapomoże, może pomoże, ale la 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 la, może pomoże, zapomoże, może, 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 la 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 la. Dobra, gramy. I mamy 1-0. Dobra. Nie, to nie odklejka, tylko po prostu tak jest i tyle. Więc dobra, lecimy po 100 puchareczków. No, odcinki to krótkie, krótkimi, ale z ciekawości napiszcie w komentarzu, jak wy oceniacie na razie nowy sezon PKO BP Ekstraklasy. Nie wiem, według mnie to jest jeden z najdziwniejszych początków sezonu w ogóle. Termalica Beniaminek gromi Jagiellonię, czyli zeszłego zwycięzcę Ekstraklasy. Cracovia gromi mistrza Lecha. No znaczy Wisła Koronę to ja bym tak nie powiedział, ponieważ Korona jest taka, że ona no się gdzieś tam klei z tą, że ta Wisła się znaczy, że ta Korona bardzo się klei do tej strefy spadkowej. Więc to można tak powiedzieć, że to tam... Znaczy też sensacją jest to, że Wisła Płock pokonała Raków Częstochowa, to o tym też trzeba powiedzieć. Więc no i to chyba była taka jedna z większych sensacji, no.
O, może to nie była sensacja, ale remontada Lecha Poznań nad Lechią Gdańsk. Lechia Gdańsk, która by wygrała swój pierwszy mecz 2-0. Gdyby była pierwsza połowa. Czy to było tam 2-1? A, już nie pamiętam. Ale po prostu to było przypomnienie. Po prostu to było El Clasico 2-0 i tyle. El Clasico 2-0 z 2000. No z tego roku, no. Po prostu, no. Tak można to powiedzieć. To, że Lechia udawała Real Madryt, a Lech Barcelonę. No i wyszło na to samo praktycznie, więc i tak pewnie możliwe, że większość wiedziała o tym, że to było El Clasico 2-0. No ale tak gadam, gadam i sobie pogadam, ale lecimy. Na przykład też mogę nagrywać odcinki z Minecrafta na mojej konsoli, którą mogliście już w sumie poznać po nagrywkach z Luigi Mansion 3. Ale jeżeli chcecie, żebym też nagrywał Minecrafta, to śmiało piszcie. Mam sporo gier na Nintendo. Mam na przykład Super Mario 3D World. Co mam jeszcze? Super Mario 3D World, Mario Kart. Mam jeszcze Mario Deluxe. Super Mario Party, Super Mario Maker 2, Luigi's Mansion, FIFA 23. Mam właśnie 51 gier świata, tak, właśnie taka gra jest na konsoli. Też się dziwię. Mam również Minecrafta, Super Mario Party Superstars. No i mam również ten FC25, Toad and Treasure Tracker. Czy jakoś tak się mówiło, Super Mario Bros. Wonder. No i to by były tyle gier. Nie, znaczy dwie, miałem jeszcze dwie gry. Jedną o Psi Patrolu. Nie pytajcie mnie, dlaczego miałem ją, ale jakoś miałem.
I mam jeszcze Mario Olimpiada Games, ale ją po prostu pożyczyłem dla rodziny i tyle. Dla moich bliskich z rodziny i tyle. Więc po prostu jej już nie mam, a tak to. Więc co, możecie śmiało pisać czy chcecie jakieś odcinki z mojej konsoli. A wracając do odcinka, dobiliśmy 100 pucharków. Strasznie się rozgadałem na ten odcinek, ale zanim to zostawcie suba i łapkę w górę. I widzimy się w piątek o 6 rano z newsów. Do zobaczenia.